Długo szukaliśmy pomysłu, jak w sposób niestandardowy wprowadzić markę multimedia na rynek polski i pomysłu, który pomoże nam zbudować przekaz z jednej strony angażujący, zauważalny, ale z drugiej strony łatwy i zrozumiały dla odbiorców. Chcieliśmy również, żeby odróżniał się od tego, co normalnie spotykamy w reklamie, kiedy mówiąc o usługach dla domu, dla rodziny, pokazujemy tenże dom i rodzinę. W naszym wypadku ten świat pokazany jest z perspektywy kilkunastu centymetrów nad ziemią. Jest to dom widziany oczami grupki przezabawnych, rozkosznych chomików, które również korzystają z usług kupowanych dla domu, ale robią to na swój sprytny, zwierzęcy, chomiczy sposób. Ze względu na bardzo kompleksową ofertę multimedia dla domu i fakt, że oferujemy zarówno usługi telekomunikacyjne, jak i pozatelekomunikacyjne, takie jak prąd, gaz czy ubezpieczenia, grupa docelowa naszych reklam jest równie szeroka, dlatego że z tych usług korzysta praktycznie każdy z nas. Chcąc dotrzeć do tak szerokiej grupy odbiorców, będziemy prowadzili intensywne działania reklamowe zarówno w telewizji, jak i w internecie. Nie każdy internauta jest telewidzem, nie każdy telewidz w równie zaawansowanym stopniu korzysta z internetu, dlatego chcemy być obecni w obu mediach równocześnie.
Liczymy na to, że ta kampania reklamowa, którą zresztą oczywiście jeśli chodzi o telewizję, nie można wszystkiego przekazać, przede wszystkim będzie się kojarzyła ludziom z czymś, co w jakimś rodzaju jest symbolem ciepła domowego. A my mamy taką historyjkę o takich zwierzaczkach, chomiczkach, które żyją w tym jakimś tam domu, który jest obsługiwany przez multimedia i widać wyraźnie, że jeżeli dom jest szczęśliwy, ciepły, to i chomiczki mają też całkiem fajnie tam i mogą sobie w zasadzie robić co chcą. Mamy nadzieję, że będzie absolutnie skuteczna. A niezbędne elementy, no to jest przede wszystkim oryginalność, zapamiętywalność i nam się też zawsze wydaje, że jakiś rodzaj takiego ciepłego poczucia humoru zawsze się bardzo dobrze sprawdza.